Mamy tutaj piankę, gdzieś dwa, dwa i pół centymetra grubości. No i materiał z zewnątrz. Tu mamy transport stopkowy, jack H dwa. To jest dosyć tutaj grubo. Zrobimy sobie ścieg na dosyć długi, na osiem milimetrów. Nie ma żadnego problemu z przesuwem. Przy piance zawsze jest problem, czy maszyna da to radę uciągnąć. Ja nic nie, nie pcham, ona sama przesuwa, nie muszę nic tutaj wpychać. Też cofanie, nie ma problemu. Dobrze jest tutaj troszeczkę spłaszczać w czasie szycia, ale to już jest dosyć generalnie gruba warstwa. Mamy igłę tytan czterdzieści i, i nitkę czterdzieści i igiełkę setkę. Taka długość ściegu nam wyszła. Nie straciła tutaj za długo, za dużo na długości ściegu.